Urwał koło, mógł śmiało do serwisu jechać bez tego koła. Ja wiem, że to no, nam wydaje się to prawie niemożliwe. Przecież tę załogę mogę.
Michał Radołowicz i Grzegorz Niebowczan również z Picanto 3 Rally M3.
No ale jazda w takim samochodzie na trzech kołach w dużej rajdówce jest możliwa. Zdarzało się często, że żeby dociążyć na przykład tył, bo było urwane przednie koło, to pilot wsiadał do bagażnika, oczywiście po przeciwnej stronie niż było urwane z przodu bo koło i potrafili tak dojechać do strefy serwisowej nawet kilkadziesiąt kilometrów.
O.
Powiem Państwu, że dokonał takiego wyczynu Krzysiek Kołowczyk kiedyś podczas rajdu Argentyny, rundy Mistrzostw Świata. Jean-Marc Fortin jechał wtedy w bagażniku, dociążał samochód.
Mam butelkę tylko. Szklane. Aha, co mam tu wypić?
To było po urwanym kole na odcinku specjalnym, ale udało im się na tych trzech kołach przejechać kilkadziesiąt kilometrów do strefy serwisowej.
No zobaczy pan, bo nie wiem. Kur...
A tutaj mamy załogę z numerem 242, Wojciech Puchalski i Anna Puchalska, którzy reprezentują Automobil Klub Wielkopolski również i Picanto.
I oczywiście dojechali na tych trzech kołach do parku serwisowego. Tam błyskawicznie ekipa wymieniła całe zawieszenie z jednej strony, naprawiła auto i pojechali dalej w rajdzie. Nie dam sobie głowy uciąć, czy przypadkiem nie była to ta edycja, kiedy Krzysiek zajął siódme miejsce w rajdzie Argentyny, rundzie Mistrzostw Świata. I jeszcze ciekawsza była historia, kiedy Sebastian Loeb, a więc no, do dzisiaj najbardziej utytułowany kierowca w całej historii światowych rajdów, dziewięciokrotny mistrz świata, urwał koło na odcinku specjalnym w rajdzie Akropolu w Grecji. Grecka policja była tak rozkochana w rajdach i w Sebastianie, że zapewniła mu eskortę, więc policyjni motocykliści jechali z Sebastianem aż do parku serwisowego. Sebastian na trzech kołach, a oni go eskortowali. Za chwilę wyrusza Państwu opowieści.
To też Krzysiek reprezentujący Automobil Klub Ziemi Tyskiej, pilotowany przez Szymona Szymoniaka w ostatnim z dzisiejszych rajdowym Picanto 3 Rally M3.
No ale proszę Państwa, jazda na trzech kołach jest faktycznie trudna, bo wiadomo, że koło gdzieś tam był potem cały czas, a dodatkowo koło urwane. Nie było również zbyt przychylnej warunki, więc nie
Nie wiem.
wiem, kilka metrów, bo to się nagrywa, stwierdzili, mamy dosyć tego typu zabaw, mamy urwane koło, no niestety nie jedziemy dalej.
Chwilę zazwyczaj do mety linii oficjalnego, ale już to był odcinek specjalny, gdzie na trzech kołach zmieniał tutaj przepisy, a więc nie więcej na
No jak widzisz, no przecież prowadzę live teraz, więc masz możliwość zobaczyć.
Kiedy Macklin opowiadałem, to był taki
Teraz widzę, że auto wraca.
Potem
Podejdę później spokojnie, to jest live do 22 będę robił, więc spokojnie.
Hamował trochę swoje auto, no i urywał, no i jedno z kierowników chciał oczywiście na tych trzech kołach dojechać do parku serwisowego, no ale wtedy na jego drodze jeszcze nie było tych przepisów ograniczających jazdę na trzech kołach, ale na jego drodze stanął sierżant, ja do dzisiaj nawet pamiętam jego nazwisko, nazywał się Robinson.
Mamy godzinę 21, czy jeszcze całą godzinę.
Wszyscy wiedzieli, że on był najsłynniejszy w tych dniach. Na pewno sierżant policji w Wielkiej Brytanii, może nawet w Europie, sierżant Robinson powiedział McLarenowi: no way, nie pojedziesz nigdzie dalej, nie będziesz niszczył drogi, no i on na trzech kołach już dalej nie pojechał. Taka to są
Tu mamy fajną możliwość oglądania.
czasami nawet niepokonywalne opowieści związane z rajdami, z tymi rajdami.
Raz. O, myślę, że tu będzie bardzo dobry widok.
No i oczywiście
A to nie wiem. A ty skąd jesteś w ogóle, bo nawet nie wiem, Andrzej. O, jedzie, jedzie samochód, ale to tam później podejdę. Ale jedzie w naszą stronę chyba. Za chwilę zobaczymy. Tak, zaraz będzie jechał. O, można zobaczyć. O. Witam wszystkich na live'ie. Live będzie przez całą godzinę jeszcze. Z Wirku jesteś. No miło cię poznać, Andrzeju. Wpadnij kiedyś do mojej pracowni zobaczyć obrazy i galerię. Zachęcam. W poniedziałek będę robił relację spotkania z prezydentem miasta znowu. Tym razem na Rudzie. Więc jak masz jakieś ciekawe pytania, możesz mi podesłać na maila. Tak przy okazji. Fajnie, że z Rudy Śląskiej ludzie mnie obserwują. Przy okazji chciałem nadmienić, że na moim kanale udostępniłem relację, którą oczywiście robiłem. A, fajnie, fajnie, dobrze wiedzieć. Chciałem przy okazji powiedzieć, że dzisiaj robię relację spotkania pisarzy patriotycznych. Także warto zobaczyć. O, to są na środku strony. Warto zobaczyć. Polecam. Także Andrzeju, jeżeli masz jakieś pytania do pana prezydenta Rudy Śląskiej, możesz pisać. O, jedzie kolejny samochód. Muszę zobaczyć. Więc jeżeli masz jakieś pytania do pana prezydenta, pisz w moim mailu, który jest na pewno, można zobaczyć informację o moim kanale.
Będę na wszystkich pięciu następnych najbliższych spotkaniach. Ja będę i na Wirku, i na Nowym Bytomiu, więc jak masz te pytania, po prostu podeślij mi i ja je zadam. A jeżeli będziesz, to możemy razem zadawać te pytania. Zawsze co dwóch siła, to nie jedna osoba, prawda? Ja mam przede wszystkim pytanie w sprawie wycinki w Rudzie.
Ile ma pan tam widzów?
82 tylko.
A, ale to też dobrze.
O, lepiej niż na...
Takie już grono.
Dzisiaj byłam na... Jak się nazywa? Nie, jak się to nazywało? Chwilę. Trzeba sobie przypomnieć nazwę.
A, no, no.
No i to słabo. Maksymalnie 50 osób.
A, ale to też.
Widać, że ludzie, no moim zdaniem ludzie powinni interesować się jednak patriotyzmem, nie? Bo tam książki były różnej tematyce. W sprawie Wołynia, w sprawie tego, co się dzieje na Palestynie.
Mało rozpromowane pewnie, nie? O, mało pewnie, nie? No tak to ludzie się interesują, ale no.
No, jak na przykład robiłem live'a z spotkaniem prezydenta miasta Rudy Śląskiej, no to nawet było 300 osób, nie? Na live, więc
O, to już tak, no. Taka mała trybuna, kurde.
no właśnie mówię, no.
O.
Dlatego się dziwię, że po prostu patriotyzmem mało się interesują ludzie, a spotkanie z prezydentem, więc miasto.
No, pewnie lepiej wypromować, to by...
No ja mam 3000 obserwujących, więc to nie jest już mało, nie?
Aha.
By nie było.
A bo pan tutaj skąd gdzieś?
Z Rudy.
A, bo ja z Chorzowa.
Nowy Bytom. O.
No.
Także no powoli promuję, bo dużo live'ów robiłem w tym roku. Od maja praktycznie co chwilę jakoś.
A, no, no, no. A, to spoko, spoko. Ja to lubię właśnie. Ja kiedyś dużo na Twitchu, na tym, znaczy ja siedziałem, oglądałem bardziej.
Mhm.
Teraz jest fajnie, że tak łatwo to idzie, nie? Telefon.
To zależy, no jak robi pan live'a, to tak, ale jeżeli zwykły filmik, to nie.
Nie no, trzeba się
Zwykły filmik do ustawienia to nie subu nie podchodzą, nie wchodzą. Tylko jak przy live'ie dużo wchodzi.
A, no, no, no.
A tak jak live'ów nie robiłem, to słabo.
A, no ludzie lubią na żywo, nie? Zobaczyć, co się dzieje, tak jest.
Tak, właśnie tak. I wtedy właśnie wchodzą.
Bo się czują, jakby byli na imprezie, nie? Na żywo, dokładnie, oczami właśnie.
Dokładnie tak.
Jakieś lepsze miejsce może znaleźć czy coś. No nie wiem, jak tam oni się dostali, czy oni tam przez ten stadion?
Właśnie, siedzą tam, ale to może organizator, widzę, że mają etykiety powieszone.
No, większość tam ma jakieś.
No, ten przynajmniej ten pan po środku tam przy kobiecie, no.
Tak, no. Mają, tak, mają, no.
Właśnie.
Mają smyczki, no. Na
Ja miałem być, kurde, tam sędzią, ale jak zobaczyłem, co ja tam muszę robić, to mnie to przerosło.
A, no tak.
Pilnować, ale jak jakieś auto ci uszkodzone przejdzie, będzie twoja wina.
A, no.
A szkolenie mi, kurs mi przyszedł wczoraj, no to mówię, no za późno trochę, nie? Bo dzień wcześniej człowiek się nie ma czasu zastanowić, nie?
A, no tak.
No i tam było, że muszę pilnować, czy auto nie uszkodzone, czy coś tam i tak dalej, zabezpieczać, tak dalej. Myślę, że nie wiedziałem, o co chodzi z tym sędzią. No to się wycofałem, no i...
Czasem też fajnie zobaczyć od środka, nie?
No niby tak, ale ja chciałem live'a robić, a robiąc to wszystko live'a bym nie mógł.
Rady, no.
No nie, bo ciężko być pod telefonem jednocześnie, właśnie o to chodzi, nie?
Nie, Trzeba być na głowie ten telefon albo
A sama kasa to nie o to mi chodziło.
No nie,
No nie była tak, aż taka duża nie była sobie, a obowiązków dużo.
No tak, odpowiedzialność.
To już wolę gdzieś tam gruz wyrzucać, więc...
No tak.
No ale serio, bo... A ja chciałem po prostu nagrać, tak to wygląda, ale nie nagrałbym.
Bo to o 21 się chyba kończy jakoś, nie? Już, o.
Do 22 mówił pan tam przy tym.
A. No o 21, że jest jakiś koniec ceremonii i coś tam i... Już tak widzę,
No w każdym razie ci osoby, co miało być, to one miały być już o godzinie 16, co chcieliby tam pilnować te sędziowie, nie? Dlatego to też mi się nie podobało. O 16 być, a o 19 się miało zacząć.
No, bo to szybciej, nie?
No to 3,5 godziny wcześniej.
Coś przygotować. No tak, tak. Jakaś odprawa, coś się robi, coś trzeba robić. No.
Bo na razie też nie jadą.
No i tam już chodzą tak ludzie sobie po tej ulicy, choćby już mieli nie
Aha, no właśnie, od tego, nie, też mają. Niech się pan, tak mi się wydaje.
Nie?
Albo nie.
Tak już wygląda.
Od tego właśnie byli ci sędziowie, że mieli pilnować.
No. A oni sobie tak idą. A tam ktoś jedzie, nie? A oni tu idą.
No właśnie. Nie no, jeszcze cała godzina. 50 minut czy.
A, też fajnie. Oni tam se idą, a ten se... A nie, to jakieś A nie, to przejazdy takie ten.
No, jadą, jadą. A, bo są też techniczne, techniczne.
Serwisowe, czy tam techniczne, Techniczne.
No, miało być, no. No i to też musi, wszystko trzeba pilnować, a ja mówię, no to nie jest na mnie i...
No.
No, nie czułem się,
Nie, lepiej se z boku stanąć i
nie czułem się do tego po prostu i coś bym źle zrobił i po co po prostu i...
No.
Nie każdy do wszystkiego jest, nie? Jak to się mówi.
Jasne, jasne.
7 lat na kopalni pracowałem, to nie jest, to, no, tylko rękę złamałem, no tylko rękę złamałem.
Tak? A,
Znaczy nie na kopalni rzecz jasna, tylko no przy remoncie gdzieś w swoim lokalu. No.
A, przy okazji tam, no, rozumiem.
No, ale chodzi o to przede wszystkim, że po prostu no nie miałem do czynienia z taką robotą jak ta, no i wolałem po prostu jednak podziękować niż coś zepsuć, zrobić źle i, a potem by mieli do ciebie pretensje.
No, no, niby tak. No,
To nie o to chodzi.
no jasne, że tak, no.
Kurde, ja piję piwo, ale lecę tam, bo mam piwko i ja nie chciałem tam wchodzić z piwami.
Ja też mam.
No właśnie.
Gorzołę w plecaku.
Aha.
No.
<laughs>
Ja z tym idzie wleźć tam, łatwo.
Nie, nie szło.
Tak? A oni tak sprawdzają.
Znaczy pytał się mnie, czy mam, ja powiedziałem, czy mam szklane, ja powiedziałem, że mam szklane i...
Znaczy no. A to nie trzeba gadać, nie? <laughs> No.
Aha.
I wtedy się wejdzie.
Aha.
No. Ja na każde takie.
Za bardzo szczery jestem.
No. No właśnie nie trzeba im gadać.
No się to mój błąd, no.
Ja zawsze nie mówię i zawsze włażę ze wszystkim.
No to nie sprawdzili?
Nigdy, ja zawsze wchodzę tu na mecze każdy.
Aha.
No. Ja to tam ze wszystkim wleza, nie?
Dobra, wypiję szybko i lecę i pokażę.
No. Bo to już jest chyba końcówka, jak widać.
Nie no, przez godzinę jeszcze ma być.
Bo to już są takie... O, i tam zaś kolejni ludzie idą. No i tam się stracili ze wszystkim, patrz.
Nie, w kamizelkach są. W kamizelkach.
Zobacz sobie, tam się stracili z tej trybuny.
Aha.
No, to już jest po. 21 właśnie miał być koniec.
Serio?
No, 21 koniec. Jedynie jeszcze może się dzieje na tym, bo jest 75-lecie dzisiaj parku, nie?
Aha.
I tam Phil gdzieś występował wcześniej przy...
No, sędziowie idą obać.
No, to już koniec.
Serio? Aha.
No.
Kurde, specjalnie przyjechałem.
Tak? A to o której? Bo ja niedawno dopiero.
No chwilę, no właśnie tak samo.
Ale tak samo, no ja z pół godziny temu.
No, podobnie.
No. Nie, to już koniec.
Gdybym wiedział, że tak krótko, to bym jednak poszedł do tej roboty.
No.
Myślałem, że 22:30, nie?
No, gdzieś tam nawet telefon ustawić, coś ponagrywać.
Mhm.
Nie, no już tam ci ludzie właśnie, jak szli tak sobie spacerkiem, to
Coś tam jedzie jeszcze.
wszyscy z trybun, z trybun wszyscy zeszli.
Aha.
No, tam już pusto. Wszyscy idą, kibicują, no.
Mm. Ale tam jest to może, to trzeba tam iść być jakoś.
No na tej dużej łące jest te 75-lecie. To jest tam chyba przy tym,
Ale tam w środku coś dzieje na stadionie. Przecież gadają cały czas.
chyba, że to jest dla nich, nie? Jakiś tak.
Aha.
Właśnie nie widzę, gdzie się tam dostać, nie? Tak mówisz, tam właśnie siedzą w smyczach dużo osób.
No jak wejdziesz tu do środka, to można tam wejść.
No właśnie tam nie ma przejścia, nie? Bo tu jest droga. To jest wszystko tak ogrodzone.
Aha.
Chyba, że z tamtej strony.
Hmm.
Też mnie to zastanawia, jak oni tamten, ale...
Można by spytać tych całych sędziów, czy już koniec, czy nie.
Ja, koniec, koniec, koniec.
Jak przychodzą. Aha.
Mówię ci, jak trybuna cała zeszła, to już musi być koniec, nie?
No widzę, na scenę wchodzą nawet. Aha.
A ty jak masz na Twitchu? Czy gdzie ty nagrywasz?
No kanał YouTube.
A, na YouTubie. A to jaki?
Tak.
To cię zobaczę.
Miszka artysta wpisz. Taki pseudonim artystyczny.
Mistrz?
Miszka.
Miszka, Miszka.
Artysta.
To jest, no masz.
A to. A, o.
No. To nie wiem, to kończę chyba.
O. Ja tam idę na dół zobaczyć.
Idę też zobaczyć, coś tam dzieje jeszcze, no, bo też widzę coś jeszcze pogotowie przyjeżdża.
Co tam się dzieje na tych, Na tych trawnikach, znaczy, bo tam jest właśnie ta impreza jeszcze tych 75-lecie, ale czy tam coś się dzieje, to...
No, krótko w takim razie. No wszyscy poszli.
No, mówię ci, tu już jest koniec.
O.
Tu już widzisz, no.
To jakbym wiedział, to jednak bym pojechał.
No. Ja też żałowałem, że wcześniej nie przyszedłeś.
No bo kurde, myślałem, że 22:30, kurde, tak pisali mi.
Nie, 21, no.
No, ale mnie pisali w tej ofercie. no.
Aha, No bo do 22:30 musisz siedzieć pewnie, żeby tu wszystko
No, nie, widzisz, że się zwie. Widzisz, że się odbezpieczyli już wszyscy.
No, no.
No to mówię, to gdybym wiedział, to może bym został. Jednak.
Dlatego byś jeszcze musiał tu półtorej godziny czy tam dwie robić, nie?
Aha.
No.
Jak jest tyle ludzi zamiast, wiesz, jakby coś też powiedziało.
Dziękuję za oglądalność i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Co prawda trochę za późno, ale zawsze chwilę pokazałem. Trzymajcie się i do zobaczenia znów na kolejnym live.
I stopą siedmiu i idź się w strona.
Pozdrawiam.